Ale Pyke jest dobry na tym trybie.
Siema! Siema, siema, gramy Rankedy Flex. Jest ze mną Jaro i jest ze mną Shibe.
Elo, elo.
Siemano.
No, gram znowu na tego samego <laughs> Yasuo Silver 3. Shibe, grasz na brąz 1 Tristankę, a ty, Jaro, grasz na brąz 2 Quebonafide Olafa.
Okej.
Teraz trzeba się postarać tego Yasuo spizgać, jak mam Elektrokuta, a nie Glacjala.
W sumie nie ma to znaczenia.
Bo Yasuo czy tak, czy tak skacze jak małpiszon jebany.
A ty będziesz wrzucał tamtego flexa, że mówisz, że znowu grasz?
Nie. Nie wrzucam, bo był remake.
Czy tak ciężko mi zaufać?
A tu mamy popkę na dżungli, o kurwa.
Co tu jest łęką? Ej, właśnie. Poppy w poprzednim meczu, co graliśmy, była junglerem. Może to ta sama.
Nie wiem. Dobra, QEW.
Zaczynamy?
Nie widzę jeszcze małpy. Jest i małpa.
Oni zaczęli od Blue tam, bo jest Olaf od razu na linii. No nie! A dobra. Uff. <laughs> O jest. Ależ nie trafili.
Dobra, spizgany. Tarczę dostanie. A zjebałem.
Ty ta Poppy jak w ogóle w ich dżungli już siedzi.
No bo na tego poczuję. Co?
Co tam się stało?
No nie wiem właśnie.
Ty ona wbiła mu do dżungli i... O chuj.
Jego utłukła.
To jakiś dobry motherfucker. Ej, w ogóle ten sezon One Punch Mana to miał mieć 12 odcinków, ten drugi?
A wiesz co, nawet nie wiem.
Bo jeśli on się skończył w takim momencie, znaczy w takim momencie, ty, no powiem ci, nic nie straciłeś.
A jeszcze nie oglądałem.
Ten sezon był słaby.
Mówisz?
Tego Saitamy to prawie w ogóle tam nie było. To był One Punch Man bez One Punch Mana.
Ta popka się tam gania z tym Rengarem, co jest grane?
Ja nie wiem.
Jeszcze z Rengarem, który ma przecież sztos pasywę w dżungli, nie? No bo wbiega se w krzaczki i cię ciśnie.
Ta popka co zrobiła? Ja nie mam many, kurwa.
To smurf chyba jakiś. Smurfują w brązie.
Ja pierdolę. Co tu się odwala? Ja nie wiem, po co ona wbija, widząc, że ja many w ogóle nie mam.
Bo lubi. Bo to smurf.
Uwaga, bo ona jest na górnej dżungli, znaczy Rengo. Ta popka idzie dalej do niej. <laughs> Ja pierdolę, co się dzieje? To jest młyn. Dawaj, Jaro. On tu jest. Będzie... Gitara. Olaf schodzi.
Ale widziałeś ten przeskok?
Widziałem, pro.
Jeszcze przez ścianę się przebiłem. Pamiętam, jak parę razy próbowałem junglować Quinn. Jak kogoś, jak żabę tłukłem, nie?
No.
To przez ścianę przeskakiwałem w linię i traciłem z 20 sekund.
Mhm. <laughs>
Czy to było... A nie, to przy skalniakach przeskakiwałem, nie przy żabie. Ale to był hit.
Już skacze małpa.
O, ja mam double buffa w ogóle. Fajnie. Tak go nie wykorzystam w sumie. Dobrze, ja wiem, że ty wbijasz.
No ja mnie wkurwia ten Yasuo.
Ej, ta Poppy jest faktycznie dobra. To musi być smurf. W brązie nikt nie gra tak dobrze.
<laughs> Ja pierdolę, mnie wkurwia ta małpa.
Myślałem, że na Wukonga grasz. Zapomniałem, że Yasuo.
Udało ci się zabić wroga.
Co on tam sobie kupił? Dwa longswordy i na manę. W sumie to powinienem się cofnąć, ale... Can you rep that fucking Soraka? Co wy tam, Shibek, odwalacie na bocie, że oni chcą reportować Sorakę?
To nic. Nic się nie dzieje.
Podoba mi się takie podejście.
She doesn't know how to farm, tak jest. To jest to.
No ta popka tam idzie solo na niego. <laughs>
Dobra, trzeba się cofnąć. Pokiego wała ja wziąłem teleporta, zapomniałem, że ja gram Queen.
Hej.
Ach, dobra.
Cześć. Mam ulta jak coś.
Było.
Yasuo. Dobra, idę farmę brać.
No chodź, szepnij mi coś na uszko.
Report Tristana. Gdzie tam dobra atmosferka w drużynie jest.
Idealnie, człowieku.
Idzie do was karma. Do mida.
Dalej nie wiem, gdzie ten Olaf. W sensie on się gdzieś wycofał, także może już go nie da. A nie, dobra, mam go tutaj.
Ta popka mi killa zajebała. <laughs> Wbiła tylko i człowieku tylko zszarżowała i go zabiła. <laughs> Ja wszędzie na mapie będę, kurwa. <laughs> Jak się zatrzymał?
Zatrzymał.
Ej!
Tam jaki fight w ogóle, co tam się dzieje? Róbcie breaka, jak to gracie.
Jakie teamfighty, ja pierdzielę. Myślę, że to będzie szybka gierka i do domu. Matko boska.
Piękna atmosfera tam.
Przyda mi się ten Drake, bo odnawia manę. A jest tutaj, dobra.
Ta Poppy się tam tłucze.
Ta Poppy to ma dobrą wyjebkę.
No.
Ale tam Yasuo idzie, no ja nie mogę, bo miałem spuszowane minionsy.
Tego tu. Ej, chodź mi pomóż z tym Olafem, bo on do mnie wjeżdża. A, dobra, to wszedłeś na dół. No co ty chcesz? Szalałeś?
<laughs> O kurwa, jakie tam... Jak ona ścianę zatrzymała, kurde. Powiem ci, że w wyskoku ją złapała. <laughs> Jak dobry WC picker w toalecie, mówię wam. <laughs> Co drugie maksuje W.
10-2, jaki gwałt po prostu.
Ta popka tam biega. Ja nie mam many, jeszcze się nie cofnąłem itemów kupić. Ale mam ulta.
Ja już.
Lol.
No, mu nie daję nic zrobić.
Kurde, pieprzyłem się wiesz.
Bot? O, jest jednak Tristana.
Boże, ta Poppy znowu.
Ta Poppy jak ona... Hell!
To jest posrane, naprawdę posrany motherfucker.
Cofam po opcji, nie nic wreszcie.
Bo ona na levelu.
0,4 jest OMG!
Ona oszalała.
To ona jest dobra.
Chłopie.
Jaro, musisz tam mu się odbić od cyców. I masz go.
Nie, nie wbijam. Nie mam psychy.
<laughs> Kurwa mać. <laughs> Poppy 6-1, Shibek 4-0, Jaro 1-0, ja 2-1. O, właśnie tam wyjebutałem przy pierwszym gankiersie.
Słuchaj, jak na mnie w 11 minucie 1.01 to i tak są całkiem aktywne statystyki.
Dobra, Yasuo gdzieś się romuje. Shibek uważaj, bo Yasuo może do was iść.
Mam wizję tutaj.
A no. No to idzie.
No idzie do nas.
Ja muszę odpuszować, nie mogę jeszcze schodzić. Najpierw fala. Dacie mu radę.
Ja bym tam się tepnął do was na bota, ale w sumie nie słowa tak.
Dacie mu radę! <laughs>
Report Tristana Flame, tak jest.
Jezu, jak ja ją biję już
Uwielbiam flex. Nie raz. Uwielbiam flexy, kiedy to mamy dobry team, oni nie.
<laughs> I go ask.
<laughs>
<laughs> Yes. Wjeżdżam tam. Nie, ona to się w ogóle nie pierdoli tań. Poppy booster.
Ten Yasuo ma
Jeszcze mi Control Warda zostawiła w tribuszu, co za miły człowiek.
Boże, gonię tego Yasuo przez pół mapy. Ten użył tego. <laughs>
Ten u żółtego, czyli czego użył ich to?
On jest... No flesza, ulta.
Tego.
A.
SS bot.
Spoko. Niech przyjdą. Zapraszam serdecznie. Oktagon to zweryfikuje.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No to ładnie idzie, ładnie, ładnie.
3200 golda.
O, patrz, co tu się dzieje.
Asysta.
Przecież ja sobie mogę do was zejść. <laughs>
Dawajcie Drake.
4 po 1. To wcale nie jest drużynowa giera.
Ja pusznę to. O, Olaf przyszedł tam idę.
No bo stracił wieżę na tym, na topie.
Masz. No nie byłem w bazie.
It's not fair! <laughs> Co ten Rengar?
<laughs> Ja tam na ostro. Shibek jeszcze bardziej.
Brak mi itemków jeszcze.
Weź, masz świeczkę. Wszystkiego najlepszego. <laughs> Dobra, mogę Ludena wreszcie kupić. To jest bardzo dobra 15 minuta na pierwszy item.
Dobra, może ja stąd pójdę?
Ja tam mędzę.
Poszedłem do tej Tristany, ale nie ma sensu.
No ta popka ma dopiero ósmy poziom.
No bo ona nie farmi.
Yasuo z Węgrem, wszystko tłumaczy, panowie. Dlatego ma 0,6.
Dawaj, ciśniemy tam.
Biegnę tam. Uwaga, Yasuo.
I see that motherfucker.
Nie dajcie mu killa.
Nie ma problemu.
O, leci Rengar do was.
Niech leci.
<laughs> Niech leć, nie ginie. Forfiter. O ty chuju dobrze. <laughs> Ta Tristanka, powiem ci, że potrzebuje... No dlaczego, Tower? Co ci zrobiłem w życiu?
Ja. Pa. No kurwa! <laughs> Simek, daj mi się wykazać.
Ale masz 2-1-7, bardzo dobre statystyki supportowe.
No.
Ale nasz support 0-0-10.
<laughs>
Taki.
22 do 2. No tak powiem, że dziwię się, że jeszcze się nie poddali. Jest 16 minuta. Szybciej, dłużej niż Aatroxem.
Late ich jest i.
<laughs> Dokładnie, Lady tamtej, że oni mają Yasuo.
Jakiej za... No tak. Jakiej za pół HP na jednym Q zabrałem. Nasz support niższy ich supporta.
No bo wiesz, ich support ma 0-2-0, a nasz 0-0-10.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Ten ją mu odpalił tak chyba dla beki. Elo. <laughs> Kurwa, jaki zgwałcony.
Dwa trupy. Legenda.
No i zabrał mi tripla.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Niech ta Tristanka skok zmarnuje.
Rango na mnie leci.
Na ciebie? Nie, nie pokazuje mi nic.
Tak.
A jest na midzie. Znaczy był przynajmniej.
Elo. <laughs> Szybki stun do domu.
Ups.
Czekaj.
Dobrze, nabijajmy zniszczone wieże, bo będę miał do misji.
To te. He. <laughs>
To był błąd.
Dobra, Yasuo nie ma tarczy. Marnowałem.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
No, jeszcze mi dipsów brakuje.
Premierę.
O nie, Poppy zginęła.
No, wiesz, jak masz 7-2, to może czas najwyższy.
A ja mam 3-0. Ja bez deda w tej grze. Tak samo Shibek i tak samo Karma. 0-0-15 ta Karma. Co to jest?
Ten co? Zostaw mojego AD carry.
Dobra, ginę. Że nie? Przynajmniej jeden trzeba. Ten powrót do bazy zaliczyć.
Shibek, padłeś, co za gość.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Co ten rękę robi? Padaj! Dobra, mam 3 koła w plecaku. Cofnę się, co?
Mówisz, plecak pełen kaszu wypełniony aż po brzegi.
Teraz flashowała. A ten Yasuo jest fajny, patrz.
Ten Rengar. N. N. No nie, muszę jeszcze punkt wizji nabić do misji.
To szybko cofaj się i kupuj Barda.
Nie, nie nabiję, nie zdążę.
Nie zdążę dobiec.
Nie no, zdążysz jeszcze, zobacz. Ja się w minionach zwiksowałem.
Co ty, Rengar, też nie
O, jeszcze czarma dostał.
Szalałeś? Aj, no nie dobiłem tego Olofa.
Ajajaj, dobra. To była giereczka Ahri, elo.
Elo.
Ech.